Tak. A siemandero, dzisiaj kurde muszę wszystkie te druciki tu takie z tego boku powycinać. Jakoś tak. Dokładnie. Wszystkie co te deski szalunkowe to trzymało, to trzeba po prostu poodwalać te druciki u końca, by się tynk tu kurde potem fajnie dawał, nie? No ale o tym nic, kurde. Coś wam pokażę, kurwa. Niedawno kupiłem przedłużacz polski z Allegra. Nic przeciwko Polakom nie mam, ale kurwa ci sprzedawcy to zjeby, kurwa. Popatrzcie. Plastik i plastik. Kurwa, nowy przedłużacz kupiłem. trzydziestometrowy i deklarowane jest dwa i pół milimetra, nie? A kurwa to ma z biedą milimetr i pół kwadratowy. Kurwa, taka linka pojebana. Normalnie za to by się powinno siedzieć, kurwa. Bo jak kogoś to jebnie, to to jeszcze tu w środku latają tego. Lata, kurde, luz jak nie wiem co. I takie gówna, kurde, sprzedają. Chińskie gówna, kurwa. Nawet na Allegro w Polsce, kurde. Niestety sprzedawcy to kurwy. No i muszę, kurde, chyba końcówkę swoją wstawić i tutaj lepiej odizolować, bo normalnie to plastikowe jest. trzy razy dwa i pół milimetra kwadratowego. Widzicie to? Ale co to znaczy, że trzy G? To kurde nikt nie wie. Moment. O. trzy G razy dwa i pół milimetra kwadratowego. Kurwa, czy ja, czy to jest tą gumą oznaczone, czy co? Nie wierzę temu, że to ma dwa i pół milimetra. Takie gówno cienkie. No ja pierdolę, kurwa, jak ktoś może coś takiego sprzedawać. No nie jest, no. No trudno, kurde, no. Dzisiaj takie obcinanie, a kabel w bębnu też kupiłem. Niestety też w polskim Allegru. No nic przeciwko sprzedawcom, nie? No ale kurde, znowu wtyczka na końcu mi się ujebała, ten pin. No po prostu szaleństwo, kurde. A wczoraj tutaj sobie nawaliłem troszeczkę cegieł na górę.
Na to piętro, na poddasze już. No bo będzie robione poddasze, nie? Ja jeszcze wam tę wtyczkę pokażę, kurde, z tego bębna. Jak to wygląda. No wygląda to... No po prostu nic tam nie trzymie, kurde. Takie przedłużacze muszę sobie te końcówki swoje zrobić, bo inaczej po prostu no potrzebuję przedłużacz do roboty, a kurde tutaj się zjebało wszystko. No. Polistyren jest sześćdziesiąt milimetrów, sześć centymetrów i zalane to jest betonem. Widzieliście z rana, z początku takie te deski szalunkowe. Zaraz pokażę, jakie tu były. Takie deski szalunkowe były na tym boku, nie? By to nie wycisło. No i to jest jeszcze podklejone takim, taką pianką. No i przy wylewaniu fajnie to trzymało. Nawet. Tak, teraz te druciki. I będę dawał potem dzisiaj chyba warstwę wyrównawczą. No, jak ktoś, kurde, może sprzedawać takie przedłużacze z certyfikacjami, kurde, jak to nic nie wytrzymuje, kurna. Ja, ja to nie rozumiem. Jasne, że człowiek chce oszczędzać, nie? Ale kurde, coś takiego przydawać, by się po dwóch dniach zjebało, no to już jest serio przegięcie pały. Kurde. No kurde, normalnie nie rozumiem tego. Jak ktoś w ogóle może wprowadzić takie przedłużacze niebezpiecznie w obieg. Kurde, kontrola nie działa, albo co? No temu nie rozumiem, kurde. Jak to jest zrobione. Wszyscy tylko zyski, zyski, a potem, kurde, się kupi, kurde, przedłużacz i co? No i gówno z tego, kurde, bo się zjebie na drugi dzień albo co. Coś tam spadnie na te przedłużacze i kurwa. Potem nie da rady coś zrobić z takimi rzeczami. Ale to jest wszędzie, tu w Czechach też mamy takich, takie sklepy, które, które sprowadzają jakieś te przedłużacze i różne takie głupoty z Chin. No to no to jakoś jest do dupy. Szkoda, że za to ktoś nie buli, kurde. To nie jest normalne. Tylko zyski, zyski. A kurde, jakość sprzętu do dupy jest. No tak wam powiem, kurde, że no wkurwiony jestem, bo Robota. Gdybym nie miał rezerwowe przedłużacze, to by robota stała tutaj na budowie. No. Straszna sprawa, kurde, z tymi przedłużaczami. Powiem wam. Szaleństwo. Szaleństwo. Człowiek chce kupić jakość, a dostaje gówno. Myśli, że kurde drogie to jest, a gówno dostanie, bo się zjebie wszystko. Kupuję linkę dwa i pół milimetra, myśli szczerze. dwa i pół milimetra napiszą tam na tym Allegro, a gówno kurde jest ściemniane w tych sklepach internetowych nawet. Nie rozumiem temu. Taka sprawa, kurde. A wczoraj, kurde, byłem natankować gaz po dwa złote osiemdziesiąt dziewięć. No kurde, to taka kolejka Czechów, kurde, i Słowaków na stacji polskiej w Orlenie, że uu, PiS, kurde, się popisał przed wyborami chyba. No, trzeba taniej benzynę dawać, by ludzie, kurde, na wybory chodzili. I tam chwalili te PiSy i wiecie co, kurde. Takie sprawy, kurde. A u nas zawsze taniej to wychodziło to polskie paliwko. Więc czemu bym sobie nie zabrał, jak tam potrzebowałem coś z Biedry kupić. No, niektórzy, kurde, bardzo się szarpią, że Czesi i zagraniczni kupujący to kupują, albo że kradną to paliwo, kurde, jak kradną? Przecież normalnie to kupujemy, nie? No ale to sprawa innych ludzi. Tak. Wszystko trzeba poobcinać. Dzisiaj będzie warstwa taka wyrównawcza położona, położona tutaj. Na tym boku. No i potem do góry będzie się murowało. Cztery lagi cegieł. I taka robota. Taka sprawa, kurde, z tymi przedłużaczami. No jeszcze raz ten jeden przedłużacz wam pokażę, jak tu dotnę wszystko. Byście widzieli, kurde, jakie gówna się sprzedają na internetach. To są wszystkie internety, polskie, czeskie, kurde, wszędzie chcą klienta wydymać. Hmm. Tak, wydymać i największe zyski, kurde, trzepać. To jest właśnie ten gówniany przedłużacz, kurde, z tego Allegra.
Tak, jeszcze tu parę drucików ufikniemy. Tak. Jeszcze tu ostatni. No jest to poucinane, dobra. Teraz potem szlifierem trzeba zrównać tutaj te nierówności, bo trochę się nachlapało betonu więcej. No i popatrzcie na ten przedłużacz pierdolony. Jeden przedłużacz, co kupiłem chyba tydzień wcześniej. No i się po prostu zjebało. Plastikowe, a teraz na drugi idziemy pokazać. No i tu jest ten drugi, długi przedłużacz. Ten drugi. No i popatrzcie, co się zjebało, kurwa. Coś tam lekkiego chyba trzasnęło. No i wtyczka w, w dupie, kurwa, rozjebana. Ale po grubości kabla i po wadze tego, to jest poznać, że to jest dwa i pół milimetra kwadratowego w tym kablu. No kurde, ale dobra, że to jest, ale to jest też trzy G oznaczone. No kurde, kto wie, co to jest to trzy G. Kiedyś normalnie było trzy razy dwa i pół milimetra, żadne kurde takie pierdoły G albo co nie było pisane. No ale nie wyłącza mi to na spawarce, no ale znowu się ta końcówka ujebała. To muszę swoją kurde wstawić. Takie ogólnie sprzęty kurde produkują teraz. I wszyscy to sprzedałem w celach zysku. Jeszcze pokażę wam piwnicę. W piwnicy ogólnie to mam zajebiście wykombinowane, bo tu mam wylot z beczek. Jak się leje z góry, tutaj jedna i tutaj druga rurka, a i to mam pompy w tych, w tych beczkach. Zawsze jak naleję deszcz, no to się wypompuje, nie? Samo. No i piwnica suchutka. No. I tam jeden chłop tutaj był na takie kurde te zwady, patrzył się i zajebiście to masz wykombinowane, no. Tutaj wyloty i tyle, no. Uważajcie kurde na te kable i nie bójcie się reklamować to, no bo to kurde szkoda waszego hajsu. No, taka sprawa. Wszędzie piwska. Dobra, idę sobie jedno zabrać. Tak mnie to wkurwiło, no kurde. Człowiek polskie na polskie te, na polskich marketach kupuje kable, a tu dostaje gówno, kurde, w paczce. Trzeba reklamować, no niestety. No to cześć.